Cześć kochani! Dzisiaj przechodzę do wyzwanek rocznych, jak co piątek. Więc zaczynamy wyzwanka za marzec roczne. Na pierwszy rzut idzie wyzwanko od Izy Porachowane. Mam siedemdziesiąt złotych dzisiaj, więc trzydzieści pięć złotych sobie zamaluję. Zacznijmy od tych najwyższych kwot. I super. Czyli domek dzisiaj będzie zamalowany. Bardzo ładny. Wkładam. Nie zapomniałam. I status jeszcze. Tutaj sobie rozmieniałam drobne. siódmy zero trzeci plus trzydzieści pięć i razem będzie dwieście pięć. Niestety musiałam wymienić ten grubszy marker. Ten ciekopis ładny, ale strasznie, strasznie odbija. Tylko że nie mam piątki, to będę musiała gdzieś rozmienić tą pięćdziesiątkę. Albo dziesiątkę rozmienię. Właśnie, dziesiątkę rozmienię na drobne. O, tu było dużo drobnych. W piątkach na pewno było dużo drobnych. Tak, pięć, siedem, dziewięć i dziesięć. Wkładam dziesięć, żebym nie zapomniała. Dobra. Tu miało być dwieście pięć razem. sto pięćdziesiąt, dwieście i pięć. Już fajna kwota się zbiera. Bardzo mnie to cieszy, jak się zbiera. dwadzieścia sześć tygodni. Oj, przepraszam, poruszyłam wami. siódmy zero trzeci plus dziesięć i pięćdziesiąt pięć złotych. Jeszcze skreślę dziesiątkę. dwadzieścia, zabieram dziesięć. I jest pięćdziesiąt pięć złotych. Też się bardzo fajnie zbiera. Lubię te wyzwanka roczne, bo mam motywację do tego, żeby zbierać co tydzień.
Już fajne kwoty są na koniec roku. siódmy, zero trzeci plus dziesięć, pięćdziesiąt pięć, dziesięć. I wyzwanko w piątki w piątki. Siódemeczka. Siódmy, zero trzeci plus pięć. Już jest pięćdziesiąt złotych. Już fajnie. Tu mam dziesięć złotych. To sobie może rozmienię. Tak. Oj, przepraszam. dwa, sześć, osiem i dziesięć. Muszę tak ustawić, żeby ta koperta nie była tak napakowana. Może tak. Jest. I teraz przechodzimy do już dziesięć złotych mamy. Jest niewiele. Ten kolorowy rok, tak, kolorowy rok właśnie chciałam dokończyć sobie. Luty. Już tylko jedna krateczka została. cztery złote. I zacznę sobie też marzec za cztery złote. Więc tutaj osiem złotych. Fajnie. Tutaj przynajmniej będzie na bieżąco. Tutaj też się fajnie odbiera. I jeszcze dwa złote mi zostało. My tutaj mamy jakąś dwójkę w marcu. O, jest dwójka, super. Czyli też zaczynamy marzec, dwa złote. I tu już będzie dwadzieścia dwa. I tak, w sześć minut siedemdziesiąt złotych zostało rozdysponowane. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.